Dzień dobry Państwu. Naszym gościem dzisiaj pani Jolanta Susfał.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich oglądających.
Może bez jakichś specjalnych wstępów, Jola, gdzie zaczyna się Twoja przygoda z Domem Kultury?
Nie miałam tej przyjemności występować w Domu Kultury jako uczestniczka różnych tutaj zajęć. Tego nic wcześniej.
No ale jednak na deskach tejże sceny naszej.
Tejże sceny.
<laughs>
Znalazłam się tutaj ze względu na męża, tak, <laughs>
No, nie jest żadną tajemnicą dla nikogo. <laughs>
który objął posadę dyrektora, stanowisko dyrektora. Trzeba było coś pomóc, więc się zaangażowałam.
No, naturalnie.
Miałam tę łatwość, że ja to tak czasami nazywam, miałam przełożenie na dzieci, tak? Bo miałam kontakt z uczniami, z młodzieżą, ich tutaj wykorzystując, angażowałam do różnego rodzaju przedsięwzięć.
Z młodzieżą, która chce coś robić, pracuje się po prostu rewelacyjnie. Dzieci, które przychodzą, które są zdecydowane, że chcą wystąpić, że nauczą się tekstu, że przyjdą na próbę, wiedzą, że to jest ich obowiązek, a jednocześnie zabawa.
Kapturek! No? Pokaż no włoski pod tym kapturkiem.
Jolanta Susfał, nauczycielka języka polskiego z miejscowego gimnazjum, 2 lata temu spośród swoich uczniów wybrała małych aktorów i zaczęła realizować marzenia o prawdziwym teatrze.
Wilk, patrzysz na mnie, ja ci pokazuję, jak to masz grać. Babcia! Na śmierć mnie przestraszyłaś, no. <laughs> Największym sukcesem to jest to, że dzieci są zadowolone, że chcą. To, że chcą, to już myślę, że jest wielkim sukcesem.
Bardzo lubię grać w teatrze, ponieważ czuję się taki sławny, popularny.
Coś się dzieje, dzieci mają zajęcie.
Początki to nie były przedstawienia, to nie były inscenizacje, spektakle, jak to nazwać, tylko raczej akademie. Akademie patriotyczne, takie pamiętam papieskie, ale z drugiej strony też jak próbowałam sobie to przypomnieć, wszystko te początki, to nigdy nie były to takie zwyczajne akademie pod tytułem wierszyk, piosenka, wierszyk, piosenka, tylko zawsze starałam się wpleść w te akademie jakieś takie jeszcze elementy inscenizacji, bardziej urozmaiconej scenografii, czasami choreografii, bo pamiętam na przykład 11 listopada to gdzieś jakiś grób zainscenizowany, prawda, kopczyk z liści suchych usypany, albo w ramach Polska siedząca, która rozrywa kajdany, oczywiście z papieru, tak, na czarno pomalowane, w momencie, kiedy odzyskuje niepodległość. Czyli to takie elementy w akademię. A przedstawienia przyszły później i wydaje mi się, ale też głowy za to nie dam, że pierwszym przedstawieniem, które zrobiłam tu w Domu Kultury, to były Nowe szaty cesarza do scenariusza napisanego przez panią Konsulową.
Posłuchajmy i zobaczmy, co się pewnego razu wydarzyło.
Witajcie! To wy jesteście tymi, którzy potrafią mnie uszczęśliwić?
Wyrobimy na tkaninie esy i floresy, esy i floresy, esy i floresy. Nagroda nas nie ominie, cesarz się ucieszy, cesarz się ucieszy. Raz, dwa, trzy.
No pamiętam Piotrka Wronę, Kamil Maciąg i jeszcze jeden, już nie pamiętam imienia, ale dwóch braci, którzy nie jednocześnie, bo tam różnica wieku była, ale jak jeden wyrósł, że tak powiem, to drugi godnie zastępował jego miejsce.
Dobra.
Sylwia Kutera, cesarzowa.
Mhm.
No troszkę tych dzieci takich gdzieś tam, czasami mi się nazwiska zacierają, ale buzię pamiętam.
Mhm.
Co widziałeś?
Tkanina jest przepiękna.
Ha, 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 cesarz nowe szaty ma.
Po raz pierwszy ubrałem się w nowy strój, który wykonali dla mnie dwaj szlachetni, niezwykle zdolni cudzoziemcy. Prawda, że jest piękny?
Cesarz jest nagi.
Gdzie są cudzoziemcy? A to ładni, bandyci, oszukali, ośmieszyli, znieważyli.
Wasza wysokość pozwolił im się udać na spoczynek.
Łamać ich!
No Sebastian był rewelacyjny, po prostu rewelacyjny.
Mhm.
Nie dość, że świetnie się spisał aktorsko, to jeszcze podjął się takiego zadania, że ja często jak dzieciom opowiadam o tym przedstawieniu, to twierdzę, że naprawdę niewiele osób by się podjęło takiego zadania, no bo przecież cesarz musiał wystąpić nagi, prawda?
No.
No i tu jest ten <laughs> pies pogrzebany, jak to nagi wyglądało.
No tak, no takiego młodego chłopaka.
No, w każdym razie ubrania mieć nie mógł. No.
Naturalnie, no, trzeba było to pokazać.
Tak, i pamiętam, że po tym przedstawieniu podeszła do mnie nauczycielka klas młodszych, która powiedziała, że ona była wychowawczynią Sebastiana, ale w życiu by nie podejrzewała, że w nim drzemią takie aktorskie umiejętności.
<laughs> Jakie jeszcze, Jolu, pamiętasz spektakle? Jakie ci zapadły w pamięć? I z jakiego powodu? <laughs> Ja wiem, Jasełka przecież.
Tych spektakli była cała masa, naprawdę, i najprzeróżniejsza ich tematyka.
Mhm.
Były baśnie, takie spektakle jak na przykład w Krainie Baśni, czyli bohaterowie różnych baśni jakby w jednym spektaklu się spotkali.
Mhm.
Ale były też osobne, na przykład przepięknie Calineczka była pokazana. Bardzo dużo było jasełek. Rzeczywiście co rok były jasełka, te jasełka były zawsze ogromnym wyzwaniem.
Mhm. Mhm.
Ot, ciepłe futro, jajka i kaszę, i trochę sera, to dary nasze.
Niektóre były wielkimi przedsięwzięciami, bo to na przykład było przedstawienie w trzech aktach, gdzie każdy akt toczył się w innej scenerii, więc trzeba było dokonywać szybkiej zmiany scenografii.
Mhm.
Najczęściej za zamkniętymi kulisami, kiedy tu gdzieś na proscenium, powiedzmy, chórzystki śpiewały kolendy, to my wtedy biegiem na bosaka, żeby nie deptać butami głośno po scenie, zmienialiśmy dekoracje, czasami wymagało to nawet wniesienia, zniesienia drabiny. I to wszystko się odbywało oczywiście z udziałem aktorów, którzy grali, a jednocześnie byli też takimi technicznymi. Dla urozmaicenia wprowadzaliśmy nie tylko anioły, ale i diabły.
Tak dać się złapać i w taką chwilę. Czemu mi służą diabły debile? Powiedz, Rokito, co ludziom trzeba, aby się dostać tam, tfu, do nieba?
Mąż często był pełen obaw i za głowę się łapał, jak zaglądał na próby. Tyle tych diabłów, co tu będzie, jak przyjdzie ksiądz jakiś na przedstawienie i tyle diabłów tu zobaczy.
Skocz kilka wieków, kropidło przynieś. Wnet pożałuje diabeł za minę.
Zazwyczaj któryś z tych diabłów zawsze się nawracał, więc to też takie dydaktyczne przesłanie, prawda, że jednak nawet będąc już diabłem, można się nawrócić na dobrą drogę.
Przesłanie. Nigdy nie jest za późno.
Ha, więc to diabeł. Zaraz wiedziałem, że coś z nim nie tak.
To myśmy do nas cię przygarnęli, a tyś chciał nas po łbach zdzielić? Wstydź się!
Ha! Wszak to diabeł nie jedno draństwo zrobił. Ma wprawę.
Robiliśmy, i to na pewno dwukrotnie, robiliśmy opowieść wigilijną. Tak, to z różnymi ekipami ta opowieść wigilijna była.
Mhm.
Oczywiście tam trzeba było zadbać o dosyć długą przerwę między jednym a drugim przedstawieniem. Najwięcej i najciekawsze spektakle powstawały w czasach, kiedy istniało gimnazjum. To był chyba taki najlepszy okres, najbardziej płodny, jeśli chodzi o przedstawienia w Domu Kultury. Zastanawiałam się też dlaczego. No na pewno jest to taki wiek, kiedy już młodzież...
No właśnie, przecież generalnie na gimnazjalistów się narzekało, nie? Że to gimbaza, że najtrudniejszy wiek, buntowniczy, że coś tam, że ciężko ich okiełznać. A tu właśnie ja też doskonale pamiętam, że to byłem...
Nie, zupełnie, zupełnie nie miałam takiego osądu na temat gimnazjów i zawsze głośno mówiłam, że ten, kto tak mówi, mówi nieprawdę.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, skąd czerpie takie informacje i komu chce nimi zawrócić w głowie. Może gdzieś w jakichś środowiskach, ale nie w naszych.
No tak.
Gimnazjum w naszym środowisku miało to do siebie, że skupiało ludzi z całej gminy, tak?
Więc ta populacja potencjalnych aktorów się automatycznie zwiększała.
Mhm.
W tej chwili nie mamy przełożenia na młodzież z Parszowa, na młodzież z Wielkiej Wsi.
Mhm. Tak, oni żyją w swoich środowiskach.
Skupiamy się, oni żyją w swoich środowiskach. Miałam aktorów, tak jak mówię, z Wielkiej Wsi, gdzie czasami po próbie samochodem ich odwoziłam do domu, bo się kończyły próby późno.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Takie jasełka, no jak się próba kończy o 6, o 7, o 8, to już jest ciemna noc, prawda?
No tak.
Nie puści się dzieci samych do domu. No ale dla idei trzeba było. <laughs>
To są ciche ofiary na rzecz tutaj firmy, jak to mówimy.
Tak, no.
No ale to taka jest specyfika tej pracy, ty doskonale o tym wiesz.
Ja ją kocham.
To się zdaje.
Nie przeżyję rozłączenia.
Bylem synka dostał w siatkę, mam na niego dobrą klatkę, a tatulem się nie straszę. Teraz jeszcze zaświadczycie, że nastawał na me życie stary cześnik jęty szałem. Na te ciężkie nasze czasy boskim darem takie basy. Wasze byłeś, jesteś rurą. Jak rozkażę, tak się stanie. Teraz trzeba pisać właśnie, jakby Klara do Wacława. No co, o!
Największym przedsięwzięciem, to jak wszyscy chyba pamiętają, tak, to była Zemsta.
No, czekam na to, czekam. <laughs>
I co ciekawe, Zemsta była robiona już z licealistami.
Młodzież oczywiście z naszej gminy, bo mamy tutaj przedstawicieli Wąchocka i Wielkiej Wsi, tak? Ktoś jeszcze? Wąchock i Wielka Wieś, licealiści i gimnazjaliści.
Konflikt dramatyczny oparty jest na przeciwstawieniu kontrastowych natur: Cześnika Raptusiewicza i rejenta Milczka.
Ja nie jestem pojąć w stanie. Ważność prawisz zbyt zawiło.
Bo te wino trochę mocne było, a nie jestem zbyt wymowny.
Dom Kultury zmienił się na te kilka przedstawień w prawdziwy teatr. Z foyer, <laughs> z antraktami, w czasie których serwowano w foyer kawę, herbatę i ciasteczka.
Cokolwiek to znaczy.
Główne męskie role zagrały dziewczęta. Myślę o Cześniku, myślę o Rejencie, myślę o Dyndalskim, myślę o Papkinie, bo to są te główne męskie role. I dziewczęta poradziły sobie po prostu rewelacyjnie.
Wydaje mi się, że Amelia Nowak fantastycznie zagrała swoją rolę.
Amelia, zgodnie ze swoim temperamentem, o czym zresztą wspomina w swoim <laughs> filmie.
Oczywiście. Ona o tym wspomina w rozmowie kulturalnej, oczywiście.
Paulina Wrona jako rejent.
Wrona.
Iwona Woskowicz, ten powolny Dyndalski, prawda, który służy Cześnikowi.
Mhm. No i to oczywiście Papkin, no.
No i Papkin, no niezapomniana Karolina Guardian w roli Papkina.
Ja wczuwam się właśnie dobrze w tą rolę.
Wszyscy wypadli świetnie. Żywiołowa Klara. Genialnie swoją rolę zagrał Piotrek Nowak, który grał Wacława.
Cała przyjemność zagrać po prostu dla kogoś, że jest dla kogo grać.
To byli
Gimnazjalni aktorzy, którzy gdzieś tam przez jakieś 2-3 lata coś tutaj robili, ale w momencie, kiedy robiona była zemsta, oni byli już licealistami.
Chcę dodać, Szanowni Państwo, że bardzo wielu moich rozmówców w rozmowach kulturalnych wspomina panią Jolantę Susfał. To no trudno, żeby było inaczej.
Przez panią Jolantę Susfał.
Pod okiem pani Jolanty Susfał.
Za sprawą pani Jolanty Susfał, mojej wychowawczyni, którą bardzo serdecznie pozdrawiam.
Miło wspominam pana Mariana Susfała i jego żonę oczywiście, panią Jolantę Susfał.
Pani Jola Susfał bardzo dobrze nas też wyuczyła, poprowadziła.
To są chwile, które zostaną w ich pamięci na zawsze, bo my też pamiętamy, jak byliśmy młodzi i występowaliśmy sami, no to do tej pory się te wszystkie rzeczy pamięta, niektóre role się pamięta.
Zdarzało się, że na tą scenę wychodziło 20 kilka osób.
Tak.
To naprawdę robiło wrażenie.
No to dużo gadać, no masz duże doświadczenie, no jesteś pedagogiem też już tyle lat, no to <laughs> kto będzie lepiej wiedział, jak postępować z młodzieżą, na ile im pozwolić, jak wyegzekwować.
Właśnie. Ale lekcja to też troszkę coś innego. A
No lekcja jest obowiązkiem, a tu przychodzą jednak ci, którzy chcą i to jest ta różnica.
tak, tak. Muszę się zwrócić do wszystkich moich aktorów, do tych wszystkich pokoleń aktorów, którzy przewinęli się tutaj przez scenę, którzy pod moim kierunkiem tak świetnie występowali, odgrywali swoje role spektakularne, absolutnie cudownie, bo każda, mniejsza, większa, każda była naprawdę rewelacyjna i fantastyczna. Muszę powiedzieć, że to dzięki Wam udało się to, co się udało, bo no cóż, ja sama, ja nieraz tak mówiłam, że ja się tu mądruję, ja tu pokrzykuję, ale ja na scenę nie wychodzę. <laughs> Wychodziliście Wy i to Wasza zasługa przede wszystkim, że te przedstawienia były takie, jakie były. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo serdecznie, Szanowni Państwo. Jolanta Susfał była naszym gościem. Bardzo dziękuję Ci, Jola, że przyjęłaś to zaproszenie, bo to tak trochę dzisiaj było na szybkości, ale jak zwykle podołałaś.
Dziękuję. Dziękuję. Tak, ja zawsze na szybkości.
Dzięki stokrotne.
Dziękuję.
<laughs>